З вами Лариса Задорожна, Олексій Булаков, при мікрофонах. Сьогодні також в Україні згадують героїв Небесної Сотні 20 лютого 2014 року. Під час революції гідності у Києві силові підрозділи режиму Якунуковича розстрілювали протестувальники. Усього за день було до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею. І ті дні будемо згадувати за Гнєшкою Пісецькою. Доброго дня, вітаємо. Доброго дня. Пані Агняшка, якщо згадати ті дні, от я так розумію, ви були у Польщі, ви це все дивилися по телевізору, чи ви були у Києві? От згадайте ті дні. Ваші враження, що ви переживали тоді? Я була в Києві, присутня 100 метрів від Майдану Незалежності в квартирі на вулиці Кост. 5. Ну так. І е, що ви бачили? Ось оце 20, 20 лютого, ви пам'ятаєте? Ну, Перед моїми очима, звісно, що це тіла загиблих, які лежали на Майдані Незалежності. Що ви тоді бачили? Е, я скажу чесно, що я тоді працювала в неурядовій організації, яка A mała misja z posteryjacją na Majdanie i niezależności, ale co było jest bliższe od duże młodzi ludzie? w w 18 do 21 rok maksymalno i wony nerwowo nie wytrzymywały ciłoho, stresu, Bo to ja też zawsze zajmowałam się dokladzianiem za tym, aby im mniej nie czuła na stało się i aby ich powernoty batkam w ruki e, ciłych i zdrowych i mnie stało się e, proste życie za tym, aby wony nie Wystawiały sobie na wielką Niebezpieku, wdało się organizować im ewakuację z tego miejsca. Ja była tym zajęta. Zagrozem zaczyna z wikna, тому що w z 18 na 19 lutego na werchu w ulicy Kostelnoj Berkut przygotowawca się do spusku w Nys pojały się zaczystki żytłowych budynków. Panika była wielczyzna to, absolutnie welchezna, że budynek kto dziw, że był w turzeży, ale było pomiętno, że Berkut widzów to dziw, że było zrozumieło, że w srednich syłowych struktur odbywa się jakaś zamina dumki, że one wsi czują. Czy, Janukowicza, tej komandy, iż co duże im jakoś no jakąś zaczynki zaczystki Majdanu, duże im będzie no nie to dziś, była taka dumka. Następnego mnie udało się ewakuować tych a 20 lutego Um, z samego ranku ja pokryłam się na słowa moho drucha Pawła Połowicza, jaki wskazał, Agnieszka, jakże so ty możesz się w kwartyni, na wychod na zewnątrz, ludzie ginut na Majdanii. Zginut wid ostroj a, amunicji. A, I co to było, zrozumiało, by że z wybuchajce czosu. duże, straszne. A, ludyna jaka w tej samej kwarterze że z łatwością o ostroj amunicji na Majdanii. Jego było zwaty Kustenko i Jocho Foto wystawione na w ulicy Seroiów na Beznej zaraz. I w menu jak czesno, nie było czasu, to nie odczuwały nijakich emocji. Wicława Zachali, Wony przyszły tylko i Jakszego refleksu może urządzenie za te piscice? Ja patrzyłam w tej czas wicutki, wicutowki w Majdanu do śledztwa, jakie wydobywało się późniejsze, Praktycznie wsi foto, wideo, wsi ćwiczenia, były jakieś dokazy, proces, co się na foto, na wideo. Wykazywały żurnalisty z zakordonu, w tym czyli Polski, w tym czy i przez moje ruki. Będę wrzutnie było uczucia, że nie wdawca całego śledztwa zaklinczy też, my nikogo nie się detali, w kto, jak, pochodynno, A czemu. Pani Agneska, czemu? Um, Często każu, myśli czułeś, że to były policejskie w itpusti, na Majdanie, jaki przyjechał z Lwowa, to w menu taka dunka, A ty nikomu nie jest policejskim tylko do 16 годиny, jakże ty policejski to ci nikomu w to ty baczysz złoczyny, to masz robić dzień, nawet jakże ty przyjechał w Witpustku za jakiś Majdan. Mm -hmm. to, to w istotnie jakiś tych ślicznych zabezpieczenia zabezpieczenia cjewicji, Ludzie zabierały cięści, całą ci ci amunicję zabierały na pamiątku. Ludzie chodziły po ślidach krowi. A, no, to nie była sytuacja, w jakiej możesz dążyć do detalnej karty nudy. A ćwiczeń, wie, ludzi, a, ja nie czułam, by tak zbierały jakich no, Tak ja, o godziny 8. 0 0 stoją w w temu miejscu pośród drzewa i baczy w cejce. One zresztą starały się, ale chaos był tak wielce znacz, co my zrozumiły to знайśli sześciu berkuciwci w jakiś dystyna w stycha za kordon. akordon. Na widomo było kto odpowiada za to całe i co noce takiej ważki spo co my rozumiemy, no co były zczyny, a dusy nie rozumimo tak Cicho um, zrozumiało detalno, kto wydał nakaz, bo mhm. też to były e, berkutyci, jakie strzeliły, co my znamy. A kto im kazał strzelać, same im, z, imenno, A, tak i do nyni my co one znamy. А як за вашими відчуттями минуло, не майже а 11 років минуло з того часу? Чи стираються емоції, чи стирається пам'ять, чи стираються згадки про всі ці події в медіа, в соціальних мережах тощо? Тут дві правди: і особиста, і суспільна. Pierwsza prawda jest taka, że od 11 lat to dostatnio, aby ci spochady, jakie nie były detalno zapisane dzień za dnem, ja takie spochady zapisywała, też szcząbaczyła ta, szczowicuwała i zapisowała te spochady. I same temu w menę, je do czego wrócić zaraz. A jeśli ja by czego nie zapisała, to ja by w nie pamiętała niczego, albo ta kartyna byłaby w ta Kruczyna. I tu jest czerchowa so spilna, prawda. Pierwsza uh, uwaga z mi, bo ona zawsze trwa je 5 sekund, na podjęcie jaka sama jest tu i zaraz. I później jeszcze dużo lepsza ta uwaga z mi, ale uh, kluczająca na innego. Nawet jeśli społeczeństwo żyje czym innym, nawet jeśli społeczeństwo ma je zapyt na bardziej pogłębiony analiz, może nas spogady, może na coś bardziej detalne, to taka natura zmieścił, one przekluczają się. To, to w socjalnych merażach to e, jest i mowierno i budę, ale ce, że męże, to już mniejsze, ponieważ jest na wina i zwiedzna uwaga ludzi same nie i same nie tam i to jest naturalno. Для мене головний урок тих подій, ну як я бачу, так те, що правителі мають чути своїх людей, мають чути своїх виборців. На вашу думку, який урок світ, європейський континент, сама Україна повинна винести з тих подій? To składno skazaty tomu, że ja by niczego nie zrobiła inaks, okremniejszej jakiejś podgotowki e, ludzi, jaki zasyczały Majdan i ludzi, jaki protestowały, pierwszej o komandowania na miejscu. Tam był niejmowierny chaos i dużo bachato frakcji. Nie było zrozumiał kto Czym kieruje? to zaszczególnie powidaję do końca. to ludzie z zakordonu że to była organizowana rewolucja amerykańskimi rękami, e, to ja im każę absolutnie nie. To był nadto wielki chaos, Na co, aby but to, czym kierował. I to wszystko, co zakończyło się uspichą, to to liczbę Jan, Janukowicza z buntom słowych struktur, to jeszcze parlament paryszów na stronę Majdanu, Co? Um, no to wielczyzny uspich e, rewolucji ludzkiej i ja sama dla siebie nie zrobiłaby niczego inaksze niż ja zrobiła od 11 lat na zad. Nie prłyniałaby nijakiego innego rys ryszenia niż toki, to takich pogi nie ma tak sprawdzi lekcji, nie istnieją. To w takich sytuacjach ludzie robią se, co możliwe na miru ich sył. Саме на той момент, в який це відбувається, так. А чи думали ви про те, що як би склалося все, як би розгорталися події, якби не було цих подій на Майдані? Ну, Що б було? Складно мені сказати, тому що е, за гроші можна впливати на виборчий ресурс? І якщо вибори би відбулися в осені? tak jak to było obiecano, i ja nie stołicę w pewne nasz do istniejących rezultatu. Aż składno wskazać stołicę było, se, żeby było, ale w 2014 roku my możemy wskazać, że to był jak w 1989 roku dla Polski. Kilka to, i poczęły się reformy. Mhm. А у мене питання, от ви сказали про те, що вам доводиться і через 11 років роз'яснювати, що це не була інспірація, що це все ж таки була воля народу, а не підігріти грошима. А от власне наскільки сьогодні російська пропаганда і дезінформація в Європі розхитує цю історію? Ну, ми чуємо, що там Путін час від часу Януковича згадує, що це легітимний там президент. Тобто Росія намагається свої наративи. От ваше бачення, як з цим боротися? Тут вже питання не тільки, власне, про Майдан, так про революцію гідності, а більш в ширшому розумінні цього слова. Mm. Cześć, pokażę, czy ja by podczas sadka, bo jak to nie wczyty di analizu informacji, ta zasystów i dezinformacji, ta krytycznej dumki, to z e, dorosłymi ludźmi my, że niczego nie zrobimy. Ludyna wchylna do cuchu, aby czy najbliższym skoroczonym szlachom, i dorosli ludzie w nie mają czasu, nie czytają się nowo, nie analizować duże głęboko wszystko, co nie widzą, I dorosła osoba wystawiona na mem w Facebooku, ona jego praktyczna i ona w nich powierza. I my, co widzimy, na co za się tu nie ma. Chyba, że tylko e, jakieś ryszenia typu pięć socjalnych i pięć e, własnych socjalnych maręż, e, do Державного та в вшому колі європейського законодавства. Але ми вже бачимо, що це не так просто. Ґгу. Так, дякую вам, дякую за те, що долучились до розмови. І дякую за цікаву розмову. І дякую за те, що ви робите зараз і робили тоді.